Katarzyna Kozińska, Lubuskie Centrum Informacyjne. Zapowiemy dziś dla Państwa trzecią lubuską konferencję HR. Tym razem ta edycja będzie dotyczyła głównie tych zagadnień branżowych, a z nami współorganizatorka tejże konferencji, szefowa działu HR w firmie Silker w Gorzowie, pani Aneta Strzelczyk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dlaczego i z jakim przesłaniem w tym roku właśnie do branżowców, do HR-owców, do tych, którzy rekrutują?
Głębiej chcemy wejść. Rzeczywiście zeszły rok to była bardzo mocna rekrutacja. Pierwsza konferencja to było nie trzeba się zmieniać, przetrwanie nie jest obowiązkowe, a w tym roku dotykamy ISO w HR-ze, bo takie jest i bardzo mocno jakości. Stąd też zaproszeni goście spoza Gorzowa, którzy się w tej jakości w procesach rekrutacyjnych, employer brandingowych, w ogóle wszystkich związanych z zarządzaniem zasobami ludzkimi specjalizują od wielu, wielu lat i tą wiedzą się z nami w tym roku podzielą.
To jest wiedza bardzo specyficzna, taka szczegółowa. A czy my dzisiaj możemy takiemu widzowi, który nas ogląda, albo jest na przykład pracodawcą, albo przyszłym pracownikiem, podpowiedzieć, jakie my mamy teraz te trendy w rekrutacji?
Trendem głównym w rekrutacji jest transparentność, czyli to, że my jako rekruterzy jesteśmy bardzo otwarci i bardzo transparentni i od kandydata też oczekujemy takiego podejścia do nas autentycznego. Czyli po prostu na starcie, zanim już sobie tę umowę o pracę podpiszemy, to najpierw chcemy dokładnie wiedzieć, co my jako pracodawca dajemy, co kandydat może nam dać. W świecie, w którym mocno stawia się na kompetencje, te twarde, miękkie, na kwalifikacje, czyli coś, co nas uprawnia do wykonywania danego zawodu, no już nie ma miejsca, chyba nie da się w ogóle już tutaj żadnej ściemy wdrożyć. Poza tym pracodawcy też są tak mocno na świeczniku, tak dużo się o nich mówi, pisze. Nie jesteśmy też w stanie niczego ukryć, więc myślę, że trendem jest właśnie transparentność i autentyczność jednej i drugiej strony i to, że jesteśmy partnerami, tak? My chcemy dać komuś pracę, ktoś chce dla nas dać swoje umiejętności i doświadczenie, to jest bardzo ważne.
A nie wykorzystać, co się często mylnie rozumie, że idziemy na tę rozmowę kwalifikacyjną i nie wiemy, czy my mamy mówić o wynagrodzeniu, którego oczekujemy, czy nie. I czy my, to starsze pokolenie, mamy przed tym większe opory niż młodsi?
Wiesz co, nie rozróżniam tego na pokolenia starsze i młodsze. Wydaje mi się, że to jest kwestia tego, jak my siebie widzimy na tym rynku pracy, niezależnie od tego, ile mamy lat. Bo można mieć 25 lat i być fajnie wykształconym, skończyć super kursy i czuć taką moc w sobie, choć nie mieć jeszcze wieloletniego doświadczenia. I może być też odwrotnie. To doświadczenie, ale na przykład studia skończone w latach 90. Więc to wszystko się ze sobą teraz jak w Thermomixie trochę miesza. I myślę, że to też jest kwestia taka, że my jako rekruterzy dajemy szansę kandydatowi jakby takiej atmosfery, na ile on może być uczciwy. Nie. Będziemy zawsze pytać. Na ten moment jeszcze pytamy. Jakby ostatnie pytanie zawsze brzmi tak. Kiedy jest pan, pani dostępna i ile by pani chciała zarabiać? Na ile pani na rynku wycenia swoją wiedzę i kompetencje? I zadajemy te pytania. Nie każdy kandydat odpowiada. Są takie osoby, które mówią, poczekam na waszą ofertę. I to też jest okej, bo my już mamy grady, my już mamy widełki. Nie wiem, jak jest w innych firmach. W Silcare jest zazwyczaj tak, że są stanowiska juniorskie troszeczkę inaczej opłacane, specjalistyczne inaczej, no i taki dosyć, powiedziałabym, high level, to już są takie seniorzy, czyli eksperci w swoich dziedzinach i to też jest zupełnie inny poziom wynagradzenia. Więc każda rozmowa jest pewnie inna, rekruter inaczej ją prowadzi, inaczej się rekrutuje, kiedy jest potrzeba szybko dużej ilości osób, powiedzmy na produkcję, inaczej kiedy to jest specjalistyczne, jakieś technologiczne stanowisko, gdzie wiedza jest po prostu tak unikalna, więc chyba nie ma
Jednej recepty, prawda, na przeprowadzenie takiej rozmowy. No a jak to jest ze współpracą w towarzystwie, w środowisku właśnie HR-owców, czy rekruterów? Czy dzisiaj to jest w ogóle na takich rynkach jak województwo lubuskie pole do współpracy czy do rywalizacji między sobą właśnie, jak powiązać te środowiska, które przecież często rekrutują te same branże na przykład?
rywalizacji, myślę, że nie. Lojalność kandydatów czasem opiera się na 100 zł netto do wynagrodzenia, więc to są takie tematy, kiedy można coś przenegocjować. Natomiast nie wydaje mi się, żeby bardziej ja zauważam i te kontakty, które ja mam z HR-owcami z naszego w ogóle województwa, ale też spoza województwa, bo ta konferencja troszkę wyszła poza lubuskie i to, że rzeczywiście tych gości mamy teraz zupełnie z innych województw jako prelegentów, ja to widzę jako naprawdę mega współpracę i takie dzielenie się dobrymi praktykami, doświadczeniami. My się bardzo często łączymy na jakichś kolach, na teamie, miały najwyższą jakość.
No właśnie, bo jakości to często się mówiło o jakości, nie wiem, usług oferowanych przez danego przedsiębiorcę, o tym, że mamy coś zgodnie z daną jakością, z danymi zasadami w firmie zrobić. A teraz mówimy o jakości, bardzo mocno o jakości samej rekrutacji, czyli tego, jak tego człowieka zatrudniamy, w jaki sposób prowadzimy ten proces. To się zmienia? Właśnie jest większy nacisk na tę właśnie jakość?
Jakość w ogóle w całym obszarze HR, czyli rekrutacja, powiedziałabym, jest takim czymś najłatwiejszym. Dajemy jakieś fajne ogłoszenie, bardzo często te ogłoszenia pisze nam teraz AI, więc one są błyskotliwe, dopasowane do danego stanowiska, do danego rynku pracy. Jak dobrze tam damy dobre polecenia, to nam naprawdę ta sztuczna inteligencja potrafi wyczarować wspaniałe rzeczy. Mało tego, ona też nam robi preselekcję, czyli robi nam po prostu research tych kandydatów, daje nam tylko tych, którzy rzeczywiście mieszczą się w naszym profilu, jeśli taki profil mamy zdefiniowany. I to już nadaje taką jakość merytoryczną bardzo, tak? Bo tutaj nie ma tego czynnika emocjonalnego, ludzkiego, tylko to jest wszystko po prostu takie, albo te kompetencje są, albo te rzeczy, które są bardzo potrzebne nam na danym stanowisku są. Potem jest trudniejszy etap, to jest onboarding, czyli to jest wprowadzenie pracownika w atmosferę, w tryby, w procesy, w technologię.
I to już czynnik ludzki jest bardzo ważny.
Absolutnie tak, w systemy. I żeby czasem to poznać, potrzeba więcej niż jednego miesiąca, dwóch czy trzech. Dla każdego stanowiska też inaczej ten onboarding jest skonstruowany, ale wiadomo, że popełnia się błędy, uczymy się na tych błędach, uczymy się na feedbacku od kandydatów. Potem już po tym okresie wdrożenia i takiego wejścia w organizację jest ten czas, kiedy trzeba zacząć już płynąć w tej wodzie, starać się rozwijać, szukać dla siebie takiego dobrego, pozytywnego miejsca w tej firmie. I tutaj też jest ogromna rola menadżerów, żeby wspierali, żeby widzieli talenty, żeby się potykali u tych swoich pracowników o jak najlepsze rzeczy, żeby dostrzegali też te niedociągnięcia i starali się te niedociągnięcia zamieniać z czasem w taką lukę kompetencyjną, którą da się nadrobić. Więc ja tutaj o procesach mogłabym naprawdę <laughs> opowiadać cały dzień. To nie jest tylko rekrutacja, bo są takie osoby, które wstęp, a są osoby, które pracują w firmach 10, 15, 12 lat, to się ciągle jeszcze zdarza i tymi osobami też we właściwy sposób trzeba się zaopiekować i tu znowu ta jakość w HR-ze jest niezbędna.
To jest tylko wstęp, można powiedzieć. Jakość też podejścia do takiego pracownika przez pracodawcę i dzisiaj bycie takim trochę psychologiem. Czy tak jest? Pracodawca albo ma do tego ludzi właśnie, HR-owców, do tego, żeby byli takimi psychologami tego tłumu, można powiedzieć, jeśli można to tak określić, czyli tej grupy pracowników, która jest w różnym wieku, z różnymi potrzebami, z różnymi, nie wiem, potrzebami dobrostanu, dotyczącymi dobrostanu, czyli tego, czy tych granic work-life balance, tak? Coś tak popularnie mówi.
Dyrektywa unijna z zeszłego roku też trochę zabezpiecza rzeczywiście ten dobrostan. Tak, trzeba na to postawić, bo ludzie szczęśliwi pracują zupełnie inaczej, ale nie ośmieliłabym się nazywać HR-owców, chyba że ktoś rzeczywiście jest psychologiem z wykształcenia. I nie param się tą dziedziną w ogóle. Raczej stawiam na to, żeby było automatyzacja procesów optymalnie, transparentnie, żeby ludzie wiedzieli, co mają robić, jakie mają zakres obowiązków, ile my za to płacimy.
I wynagrodzenie adekwatne do umiejętności, to też się zmienia, płaca, prawda? Warunki pracy i płaca w regionie, nie tylko w naszym regionie.
Zmienia się, szczególnie, że teraz nie tylko jest ta podstawa. W firmie, w której ja pracuję, Bardzo dużo pracuje się też na kartach celów i wtedy ten cel pozwala zarobić więcej pieniędzy. Jest taka kultura w Silcare pracy projektowej, zatem dużo jest projektów, które są uruchamiane, dodatkowo płatne, osoby, które się w nie angażują, mogą też sobie w taki sposób po pierwsze się rozwijać w takim interdyscyplinarnym zespole, a poza tym coś od siebie dać więcej, czegoś się też nauczyć. Więc tych możliwości teraz jest naprawdę tak dużo, że te czasy, kiedy tylko przychodziliśmy do pracy i była tylko podstawa, one po prostu już odchodzą. To już jest taki trochę relikt przeszłości.
To co do tej przyszłości, do tego worka przyszłości można wrzucić w tej dziedzinie, czyli krótko mówiąc, co możemy zyskać, będąc na tej konferencji i kiedy i gdzie ona się odbędzie, bo to też jest bardzo istotne, o tym nie powiedzieliśmy.
Tak, to jest bardzo ważne. Tym razem zapraszamy do Silcare. Pierwsza konferencja była w Wojewódzkiej Bibliotece, druga była w teatrze. Tym razem robimy to bardzo branżowo, czyli tylko dla tych, których pasjonuje ten temat. I można przyjść sobie spokojnie od godziny 10, Kostrzyńska 1, biurowiec Silcare, wejście ST1, spotkać się tam z nami, spotkać się z prelegentami na Facebooku, na LinkedInie. Za chwilkę też tutaj będzie informacja u Was, dokładnie jacy to są prelegenci, jakie tematy. Ja zapraszam serdecznie, bo to jest tym razem tylko 3 godziny w takim bardzo zamkniętym gronie, bym nawet powiedziała, z dużą współpracą dr Anny Czekirdy, rektor Wyższej Szkoły Biznesu, więc ta merytoryka jest zapewniona. Takie, myślę, tym razem wydarzenie skoncentrowane na wiedzy.
Kogo będzie można posłuchać i czy można zachęcić tych, którzy chcieliby przyjść 20 stycznia drugiego?
22 stycznia, to jest środa, 10 rano, zaczynamy w Silcare na Kostrzyńskiej 1, to już powtórzyłam się. W tym roku prelegenci to, wspomogę się tutaj, Michał Kapczuk, współzałożyciel i CEO firmy Hire, to jest ekspert w obszarze marketingu rekrutacyjnego. Ania Nowak-Ignaczak jest Key Account Managerem w Pracuj.pl od 7 lat. Współpracujemy z nią, nie tylko my, ale wielu HR-owców w ogóle w województwie lubuskim współpracuje z nią. To jest niezwykle ciekawa i też taka inspirująca osoba. I Radosław Prachnio, to jest człowiek odpowiedzialny za onboarding i takim jest brand ambasadorem w eRecruiter, czyli w dużej firmie sprzedającej ATS system do takiego sprawnego prowadzenia procesów rekrutacyjnych.
A co mogę wyciągnąć z tej konferencji? Czego się dowiedzieć, będąc już branżowo w dziale HR?
Wiesz co, dwóch rzeczy możesz się dowiedzieć. Po pierwsze, gdybyś chciała kiedyś rekrutować i budować w ogóle cały taki program onboardingowy, brandingowy, to możesz się tego wszystkiego tutaj dowiedzieć na tej konferencji, ponieważ zadać też tym ludziom pytania. Oni są w tym wyspecjalizowani. A z drugiej strony, jako kandydat, czy jako osoba, która kiedyś może szukać pracy, która chce robić to w taki sposób taki dosyć asertywny, dosyć pewny siebie, to iść na taką rozmowę i rzeczywiście wiedzieć, co mówić, jakie pytania mogą paść, jakie pytania trzeba zadać, to z tej drugiej strony też Cię te osoby zabezpieczą.
I rozumiem, że spotkanie, mimo tego, że branżowe, to ono jest otwarte.
Jak zawsze, wszystkie konferencje lubuskie, wszystkie lubuskie konferencje HR mają wstęp wolny, każdy może przyjść. W ogóle zapraszamy serdecznie do Silcare, żeby nas zobaczyć, jaką jesteśmy firmą od wewnątrz, nie tylko na zewnątrz. Myślę, że to
W Lubuskim Centrum Informacyjnym promujemy tego typu działania na rynku pracy, nie tylko w tej firmie, ale także w wielu innych. Śledźcie nas Państwo na Facebooku oraz portal Lubuskie Centrum Informacyjne. A Lubuska Konferencja HR, 22 stycznia, ulica Kostrzyńska, firma Silcare w godzinach
od 10 do 13.
Aneta Strzelczyk, współorganizatorka wspólnie z Wyższą Szkołą Biznesu tego właśnie spotkania, zapraszała dzisiaj Państwa. Serdecznie zapraszamy, dołączamy się do tych zaproszeń na konferencję.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.